Witam wszystkich bardzo serdecznie, BARTASS się kłania, pozdrawiam wszystkich graczy z Cargo Tycoon, pozdrawiam wujka Bohuna. E, dziś zarejestrujemy sobie wjazd na prom. Troszeczkę plany się pozmieniały, a mianowicie miałem płynąć z Gdyni do, Kals-, do, Karsko, do Karlskrony, <laughs> a jednak płynę ze Świnoujścia do Ystad. E, no chcę tak nagrać, e, jak to, jak to mniej więcej wygląda. Tutaj procedura przejechania przez bramek w dzień, ponieważ ja teraz byłem późną porą, ciemno było, ponieważ, ponieważ było ciemno, to nie nagrywałem wam tam drogi, gdzie to się idzie, potem bilet i tak dalej, bo na pewno e, młodzi kierowcy, którzy zaczną jeździć i będą pływać promem, no to takie, taka wskazówka zawsze, zawsze jest przydatna. Tutaj jak to wygląda, dojazd do portu i oraz e, miejsce, gdzie się e, rusza, tam idzie po zarejestrować się i odebrać swój bilet, tudzież tym samym klucz do kabiny, bo bilet od razu służy jako nam jako klucz do kabiny. No zobaczymy, jak to tutaj teraz będzie wyglądało. Pan odbiera bilety, skanuje. Zobaczymy, czy podejdzie do nas, czy jak to będzie wyglądało. Zaraz się wszystkiemu dowiemy. No, bynajmniej tam już wjeżdżają. Nie jest to tak jak w Gdyni zazwyczaj, bynajmniej jak to pamiętam, było, że jedna linia wjeżdżała cała, później następna cała linia wjeżdżała. Tutaj jest to jakoś tak porozrzucane. Nie wiem, nie jadą liniami, tylko po prostu no bierze, bierze tak jakoś takiej bez kolejności. No ale to już tam jest mniej ważne. Ważne, żeby wjechać na prom. Później najwyżej jak będziemy kończyć nagranie, jak będziemy już stali na promie, to pokażę wam, jak te bileciki wyglądają. To jest po prostu z tyłu taki pasek magnetyczny, który nam otwiera drzwi do naszej kabiny na promie. Tam już w oddali trochę widać prom, prom Mazowia się nazywa. No, tak nie za bardzo widać na tym nagraniu, tam lampy świecą, ale jak tak widzicie nad tymi trzema ciężaróweczkami, co widać teraz na nagraniu, te Wolwiki i Scania, to nad tą Scanią tak widać właśnie ten prom się tam, zarys tego promu, tam już właśnie go widać. No, coś tak kurczę wpuszczają, ale chyba tam nie mogą się poustawiać na tym promie, bo nie wiem, kurczę, no jak ja pływałem ostatnimi czasy, jakoś to kurczę tak sprawniej szło. Chyba dzisiaj po prostu dużo samochodów jest albo coś w ten deseń.
Myślałem, że to jakoś szybciej, sprawniej pójdzie, żeby wam to pokazać, no ale widzicie, jakoś tak to mozolnie idzie. No ale to nic. Najważniejsze, żeby po prostu nagrać, jak wjedziemy sobie na ten prom. Eee, za, zaciekli gracze, zażarci gracze W E T S-a będą mogli sobie porównać mniej więcej, jak to wygląda w rzeczywistości, a jak to wygląda właśnie w grze E T S. Ale mniej więcej tam wjazd na ten prom wygląda <laughs> podobnie. Nie wiem co tu kurczę, no dzisiaj jest jakaś kompletna, kompletna zadyma, nie wiem, bo też było tak, że oni liniami ustawiali yy, na odpowiednią linię, ustawiali odpowiednią wagę kiedyś. Że po prostu no, ciężkie zestawy stały tutaj, jakieś tam znowu z A D R-ami stały jeszcze na innej linii. Idzie facet, poczekamy. Pewnie idzie znowu do tego pierwszego. Obok mnie jeszcze stoi jedna linia, ja stoję na drugiej linii. Otworzę okno, może trochę szumić, no ale... Dobry. Dzięki. Dobra, no to wjeżdżamy sobie, kochani, na prom. Podążamy. Ja was umieściłem w takim uchwycie standardowym do telefonu na szybie, po prostu, żeby tutaj nie trzymać się, nie rozkojarzać jeszcze trzymaniem telefonu. No ale mówię, najważniejsze to tak troszeczkę zarejestrować mniej więcej. No szkoda, że to właśnie taka późna pora jest. No ale będziemy płynąć jeszcze nie raz, także na pewno będziemy za dnia płynąć, wjeżdżać gdzieś w porcie w ciągu dnia, w ciągu widoku i będzie to lepiej widać, będzie to lepiej zarejestrowane. Też warto pamiętać o tym, że gdy będziecie wjeżdżać na prom, to znaczy najlepiej już jak czekacie na parkingu przed wjazdem, przygotować sobie po prostu plecaczek jakiś czy jakąś torbę i spakować sobie tam ręcznik, gadki, koszulkę, przybory do, do kąpieli, do golenia, czy tam, no nie wiem, klapki pod prysznic, pamiętajcie, żeby sobie zabierać, bo no rzecz jasna, aby sobie po prostu przy kabinie skorzystać z prysznica. Również możecie też płynąc z Dover, z Calais do Dover, tudzież odwrotnie, chociaż ten prom płynie krótko, ale tam również macie kabiny prysznicowe.
Tam nie macie <clears throat> kabin pasażerskich, sypialnych, ponieważ tam macie tylko po prostu no, fotele i tam takie, takie kanapy do siedzenia, gdzie możecie po prostu przez rejs ten czas spędzić. Nie macie sypialnych kabin, ale, ale po prostu tam też na tym promie właśnie z, z Calais do, do, do Dover są również kabiny natryskowe, także tam również można sobie zabrać jakiś tam mały plecaczek z ręcznikiem, z szamponem i skorzystać również z prysznica. No to jest właśnie też fajne na tych wyjazdach promowych, ponieważ no nie musimy tam nigdzie wtedy chodzić po firmach czy, czy stawać na stacjach i latać pod prysznic, bo tutaj już macie po prostu no prysznic pod ręką. Tu już widać przed nami. Ja poczekam, aż ten tutaj nasz kolega Hamburg z Gdańska wjedzie bardziej, aby po prostu troszeczkę wam bardziej naostrzyć obraz tego promu Mazowia. O. Dobra, niech on sobie troszeczkę wjedzie. I już widzimy właśnie, jak to tutaj mniej więcej wygląda. Mamy pierwszą rampę, na którą wjeżdżamy i zaraz wjeżdżamy na już główną rampę od statku. Będziemy się za chwileczkę wbijać pomalutku, bo tutaj też trzeba uważać. Właśnie na niektórych promach też musicie zachować uwagę, zwłaszcza mając paleciary, aby regulować. Yy, najczęściej to właśnie któryś z pracowników obsługi tutaj promu biegnie do tyłu na naczepę i wam właśnie reguluje wysokość. No zobaczymy, gdzie tu nas pan zaraz ustawi. Pewnie spojrzy na kilogramy, na tony naszego ładunku i już nam pokazuje, abyśmy lecieli na prawą stronę. Musicie się tutaj, pamiętajcie, ściśle stosować do <clears throat> wskazówek prowadzącego. Tutaj właśnie mu pokazałem, że rozumiem. Musicie się ściśle stosować do wskazówek prowadzącego, aby po prostu nie robić sobie samowolki, tylko jechać tak jak każą. My jedziemy, jak widać, jeszcze do góry, na pokład wyżej. Jedziemy jeszcze do góry, także będzie troszkę ciaśniej. No, także widzicie, tutaj nie wiem, jak to kamera oddaje, ale tu jest po prostu teraz no ostry, ostry wjazd pod górkę. I pakujemy się pomału, pomału. Tam już tam kiwa kolega u góry.
Ja też po prostu no już długi czas nie, nie pływałem promem, dlatego to wszystko muszę sobie przypomnieć. Kolega pokazał nam, abyśmy zgasili światła, ponieważ rzecz jasna go oślepialiśmy w tym momencie. Dobra, pokazuję, że będziemy robić pętelkę. Pomału, pomału. Dobra, pokazuję, że możemy jechać, ponieważ tam właśnie jest to... Możemy jechać. Poczekajcie chwilę, zaraz wam powiem. Dobra, wszystko gra. Tak jak wam właśnie mówiłem, tam jest właśnie e, ten duży skos taki, gdy wjeżdżamy na równe. O, jedziemy teraz pętelkę. Nawijamy sobie tutaj. Jest dosyć ciasno. I teraz nie wiem, czy będziemy się ustawiać przy ścianie. Chyba przy ścianie jednak. Tutaj należy też yy, wiedzieć, że tutaj jest specjalnie też yy, moczona yy, podłoga tego promu. A to dlatego, aby po prostu no, koła tutaj na tym, na tej pętli, którą robimy. Tam? Aha, no wjeżdżamy na ten pas. Super. Będziemy pierwsi na drugiej linii. Tutaj właśnie, tak jak wam mówiłem, musimy się stosować do wskazówek. No to dobra, czyli będziemy stali sobie pierwsi w linii. Tu drugi kolega mi z boku pokazuje, że mam bliżej się trzymać. Teraz ten mi pokazuje tutaj bliżej lewej strony. Jeszcze do lewej. Dobrze, w porządku, panie szefie. Jeszcze do lewej. Dobrze. Jeszcze do lewej. Tam znowu? Ja pierdoczę. I jeszcze jedna pętelka. Nie wiem, o co tutaj kurde dzisiaj biega. Nie wiem, czy słyszycie to w kamerze, jak te oponki tam nam szorują o tą gumę. O tą posadzkę. I teraz gdzie my mamy jechać? Tutaj. Jednak nie będziemy pierwsi w linii, tylko będziemy gdzieś znowu <laughs> na dupach stali. Dobra. Podjeżdżamy sobie pomalutku i tu już się zacumujemy. Kolega teraz kiwa, ile mam podjeżdżać? Jeszcze, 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 jeszcze. Jeszcze kawałek. Dobra.
Dzięki! Dzięki! No i dobra. Tak więc kotwiczymy autko. I teraz jeszcze tak w miarę formalności wam pokażę mniej więcej. Eee, żeby kurczę tutaj nam to odeszło. O! Dobra. Pauza. I teraz tak. Robimy sobie tutaj, jak to złapie ostrość, czy nie złapie ostrości. Najpierw robimy sobie tak, menu podstawowe, ok. Wpisz kierowca, kraj zakończenia Polska, ok. I teraz wpisz pojazd. Kurczę, słabo to widać niestety. O, teraz trochę lepiej. Wpisz pojazd. Yy, wpisz pojazd, czekaj, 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 kurde, zderzenie, przekroczenie prędkości. Dane techniczne, V-profile. Nie. Gdzie to kurde jest? Nie wyświetlacz. Wpisz pojazd powinno być. Jest, wpisz pojazd. I teraz, o, i tutaj mamy właśnie tą opcję prom kolej. I wciskamy prom kolej, OK. Tutaj OK, wpis zachowany. I wychodzimy sobie z menu. Tak właśnie trzeba pamiętać o tym, aby e, kończąc tutaj, stawiając się na promie, aby po prostu wcisnąć sobie tą opcję właśnie przeprawową prom kolej. No tutaj wam tylko jeszcze na szybkiego pokażę, jak te bileciki mniej więcej wyglądają. To są takie właśnie dwa tikiety. Jeden to jest bilet, drugi to jest taki klucz właśnie. Widzicie tutaj ten pasek magnetyczny. Jego będzie trzeba po prostu wsunąć. Mój numer kabiny siedemdziesiąt trzydzieści dwa B. E, trzeba będzie po prostu ten pasek tutaj, tak jak strzałeczka pokazuje, wsunąć pod klamką w taki zamek i to nam otworzy właśnie kabinę. Także ja już tu mam sobie przygotowany plecaczek i wszystko. E, do góry lecę na pokład, także mam nadzieję troszeczkę tak to zobrazowaliśmy. <laughs> Mniej więcej widzieliście e, wdrapywanie się na górny pokład i w tym czasie również dwie pętelki, które wykonywaliśmy. Także trzymajcie się ciepło, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. No i moja pierwsza przeprawa od dłuższego czasu. Muszę sobie też wszystko teraz znowu poprzypominać, ale będzie, mam nadzieję, wszystko ok. Także następny materiał już nagram w Szwecji. Jeszcze raz wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, hej.